Zlecenie przydzielone. Użycie broni dozwolone.
Rozpoczynam skan. Skanuję identyfikator wirus. Sprawdzanie identyfikatora. Dostarczam ładunek.
Witam. Mało powiedziane, że wywiązałeś się z zadania. Zrobiłeś dużo więcej. Cóż, muszę wracać do badań.
Dobra robota. Dostępne nowe zlecenie. Więcej informacji znajdziesz w terminalu dostaw.
Trzymaj się tam.
Użycie broni dozwolone.
Sam? Aktywowałeś czujnik bariery. Pamiętaj, że reagują na ciebie, a nie na ładunek. Uważaj, szykują się kłopoty.
Sam. Stary plac budowy powinien być już blisko. Poszukaj terminalu i przekaż niezbędne materiały.
Next level trust issue. Next level trust issue.
Sam, musisz przekazać te materiały, aby dokończyć przekaźnik chiralny.
Dobra robota. Teraz skorzystaj z terminala i podłącz przekaźnik. I tak oto jesteśmy połączeni. Gdy przekroczysz smołowisko, będziesz blisko celu. Jesteśmy tak blisko Amelii. Drugiej szansy Ameryki. Węzeł graniczny czeka. Nasi ludzie zaczną od zbudowania kryjówki. Z czasem poszerzą działalność i założą nową placówkę. W ten sposób będą kontynuować pracę śmiałków, których pochłonęła smoła. Wszystko dzięki tobie. A teraz pomyślmy, jak cię przeprawić przez smołowisko. To jest jedyna droga na zachód. Co gorsza, twój asembler raczej nie będzie w stanie zbudować żadnego obiektu, który pozwoliłby ci się przeprawić. Musi być jakieś wyjście. Nie możemy się poddać. Stawka jest zbyt wysoka. Musimy coś wymyślić. Tyle już przeszedłeś, że byłbym zdziwiony, gdybyś nie miał kilku pomysłów.
No, no. Nigdy bym na to nie wpadł. Pisałeś, Sam. Dzięki twojemu zaangażowaniu jest dla nas nadzieja.
London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Hicks!
Nie tak głośno. Nie chcesz wystraszyć dziewczynki. Jest tam. Czuję ją. Nie byłbym tego pewien, gdyby nie ty i twoja wspaniała sieć. Podziwiam cię. Bardzo dziękuję.
O, Sam Bridges. Ostrożnie. Zawartość jest delikatna. Jak ten świat i wszystko na nim. <laughs> Ja też jestem. I nie tylko ja noszę maskę. Jest jeszcze twój szef. Ta kobieta. I... O, przecież jeszcze... Już, już, już. Wiem, że maska potrafi dać się we znaki. Ale na szczęście można ją zdjąć, racja? Hej, hej, hej. Pamiętasz to? Nie, nie, nie. Biedna, słodka Amelie. Ukryła się na pobliskiej plaży. Wiesz co? Może się pościgamy? Hmm? Zwycięzca zainicjuje zagładę świata. Nic tak nie poprawia skupienia, jak rychły koniec. Budzi szczerość. Niedługo maski będą zbędne. Myślisz, że spojrzysz śmierci w oczy bez mrugnięcia?
Jesteś tam, Sam? Nawet teraz nasza droga naprzód do Amelie wygląda tak jak zawsze. Najpierw masz podłączyć centrum dystrybucji do sieci. Dopóki wszyscy nie zostaną połączeni, Higgs raczej nie dopadnie Amelie. Jest bezpieczna. Więc nie spiesz się i zrób to porządnie. Co tak długo, Sam? Podłącz Cupida do terminala i włącz to miejsce do sieci.
Dobra robota. Dotarłeś do ostatniego bastionu Bridges 1. Nigdy nie wypuściliśmy się dalej na zachód. Tak naprawdę to cud, że ta rozdzielnia nadal działa. Tak czy inaczej jesteś blisko węzła granicznego, twojego ostatecznego celu. Amelie będzie tam na ciebie czekać. Głowa do góry. Już tylko jedno miasto. Już niedługo ostatni raz użyjesz Cupida. Chociaż będziesz potrzebował jeszcze jednej rzeczy. Tak czy siak, ogólnokrajowa sieć to twój bilet powrotny. Pamiętaj tylko, że przyłączając węzeł graniczny, najpewniej ujawnisz Hicksowi lokalizację Amelie. Musisz się do niej dostać przed nim. Idź do kwatery i ogarnij swój sprzęt. Jak będziesz gotowy, damy ci potrzebne rzeczy. Pamiętaj, żeby odebrać zlecenie, zanim opuścisz rozdzielnię.
Sam? Jesteś tam?
Amelie?
Słyszysz mnie? Sam!
Tu jestem, Amelie.
Sieć jest prawie gotowa. Jeszcze tylko jeden węzeł. I Ameryka zjednoczy się na nowo. Znasz moje prawdziwe imię? Zapewne nie. Amerigo. Od Amerigo Vespucciego, człowieka, który odkrył Amerykę.
Myślałem, że to był Kolumb.
Tylko że Amerigo wszystkich nabrał. Kłamał. Ameryka to kłamstwo.
Amelie?
Jestem na plaży, Sam. Na naszej plaży. W miejscu moich narodzin. Hicks nigdy mnie tu nie znajdzie. Nie może. Nie martw się. Idź do granicznego z ostatnim Cupidem i dokończ misję. Potem spotkam się z tobą w kwaterze w rozdzielni.
Jest coś, czego ci nie powiedziałam. Ukrywałam to. Tak długo cię oszukiwałam. Higgs nie kłamał na mój temat. Mogę unicestwić nas i ludzkość. Zagłada. Oto czym jestem.
Co ty wygadujesz?
Ale przecież nie chcę nią być. Pragnę tylko, żeby cały świat na nowo się zjednoczył. My też. Sam. Powstrzymaj mnie. To jedyne wyjście. Będę czekać na plaży.
Amelie? Amelie!
Jeden biogranat, 0.